Widzowie, gramy dzisiaj w Rivalsy. Dobra, więc no, um, ja wezmę z randomami. Ja, ja bym zagrał cztery na cztery, czy jak to tam się mówi. cztery na cztery. Dobra, to czekamy. Wait. Dun, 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 dun. Mm, mm, mm. Siemano, kogo, kogo, skibidi, skibidi. O, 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 dobra. R P G, kolce. Ja kolce chyba... Nie, bo teraz ogólnie zdobyłem jeszcze kolce. Kupiłem co za klucza. Zdobyłem na szczęście. I o, mam teama, który ma poziom sześć, siedem. O nie, bo ja muszę oszczędzać ko... Ja mam tutaj czternaście strzałów. Kurde, faj... nie fajnie z, z tymi strzałami, naprawdę. No nie, no nie lubię. I don't like this, bro. I hate this so much. Okej, dobra. Ja już straciłem, kurczę, cztery. Dobra, R P G i chodzę. A, aha, um, Shiro! O kurde. Aha. Kurczę, ale mam fragę jakiegoś czy nie, bo ja potrzebuję do questa. No dawaj, no. Chłopie. Chłop dosłownie ucieka od słabszego? Dobra, o, okej. Okay. No ja nie mogę. On tak dedał i zgiegał. Babebał. Kurczę. A tak dostał ode mnie ładnego erpeczka. Tak dostał wcześniej. I so... Aj. Gdyby tylko mógł. Pieku. O co tam chłopowi chodzi? Jej. Jo. Dobra, już nic. Siema, Beatka. Chcesz, nie wiem, zagrać? Wow, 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 wow. Yo, bro, my friend. Not this time. Not this time. Or this time. Ja nie mogę. E, czekajcie. Jestem. Dobra, nice. Będę musiał używać tego noża. Ja, ja kilka fragów z nim wykierowałem, tak nie wiem, pięć, ale jak na nóż to mega słabo. Bad, so bad. Oh, what? Oh, what?
For, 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 forever. Nie, no ty się- nie no, jaja se ze mnie. Zabrał mi fraga, ja nie mogę. Yo, bro, you've been stole my frag. Now I'm gonna um, stole you flag. Um. O kurczę, ale fajne. Ja lubię rotację w Rivalsach, bardzo lubię. Nice. Jednego z nas wywaliło. <laughs> No ale co z tego? Mamy dwa dwa. Jest czterech, a nas trzech, co jest dosyć minusem. Ale porobimy ich na luzie. Obiecuję sobie to. O! Ja nie mogę. Dobra, ja nie wiem, co tam się dzieje ogólnie, ale został. Yo, bro, I jest! Został. O kurde! Nice, nice! R P G. Dobra, mam klucze. Ale nie stać mnie na pistolet flarowy. Ale kurde, kolce jak za tego double jumpa i double jumpa. Ja nie wiem, jumpa. Wait. Cześć! Uch. Coś ten boss nie działa, że jesteś bossem, bratku. Coś ci nie działa, coś ci, coś ci się, chłopie, popsuł. Chyba mi się teraz coś popsuł.
O kurczę. Gdzie on jest? Gdzie jest ten Chińczyk? A, runda wygrana. Nice, trzy trzy. Dobra, im też wywaliło. Jednego z lepszych ziomków. Um, ja mam dopiero poziom trzydziesty ósmy, to ja niedługo do Mala, by the way, przebiję. Yo, bro. So high. Yo. dwieście czterdzieści, pozdro. Aha. I znowu runda wygrana? Nie wiem jak, ale okej. Może wywaliło? Ziomuś, ziomuś. Szkoda, że mam tłumaczane. Kurde, nie. Bo zaraz mi się... No nie, no i teraz mam gorzej. Nadal mi się gra na sześć tak samo. Właśnie to jest problem. Normalnie na telefonie to ja nie mam takich problemów. Bro. Ej, nie, włączyło się. Bro. Teraz oni też używają R P G. Tylko że ja jestem lepszym R P G-owcem od nich. No i nawet chyba nie wiedzą, jak się tego używa. Jak tak, jak tak na nich patrzę. Jaki kurde, jakim cudem? Mhm. No. Ej, brakuje mi jednego klucza, yo. Eee, jest tak mi ciężko się... Czemu się to tak ciężko przesuwa? Jakiegoś kamery. No. No, dobra.
Wait, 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 wait. O, o, słyszę już muzykę. Um... Wait, dawaj. Widzę, że Donald gra w Rivalsy chyba. Ja, ja do niego dołączam. Nie. Nie! Nie. Kurczę. Jest! Okej. Dziwne rzeczy się tu dzieją. Nie. Przyjaciel. Nie, Donald jest w grze. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Dobra, ja chętnie, ja na klusterek, dobra. Ja jestem ciekawy, bo nigdy w to nie grałem. No dobra, ale nie, pokrącę, pokrącę, kurde. Przepraszam bardzo, że nie, nie tylko...
No. Oj. Ja nie mogę. U, nie, nie. Kurczę. Się inaczej gra właśnie. Zapomniałem, że są lusterki. Dobra. O, okej, snajp... Dobra. A co to? To jest rozpylacz. Okej. Okay. Nie wiem, ja chyba się z wami żegnam. Dziś dosyć krótki live, może potem zrobię, raczej nie. No to ja się z wami żegnam.